Wiecie, co wam powiem? Denerwują mnie te turnieje. Te postacie są tak wylewelowane, że mało który potrafi wygrać. Ten Dietrich von Doll był tak ciężkim przeciwnikiem do pokonania, że jedynie co mogłem zrobić, to rozwalić mu tarczę, co okazało się niewystarczające i tak czy siak koniec końców mnie położył. Nie wiem, dlaczego tak jest. Być może każde miasto, które organizuje turniej, ma jakiegoś lidera, wiecie, takiego czempiona, który musi być taki dowalony. Nie pamiętam, żeby w normalnym Warbandzie to było tak trudne, nawet na trudności Bannerlord. No niestety, chciałem wykorzystać turnieje do boostowania naszego autorytetu klanu, ale niestety nie mogę tego zrobić, bo nie mogę wygrać żadnego turnieju i to jest straszne. No jak widzicie, dostałem tutaj w mordę. Poszliśmy później do tawerny, spotkaliśmy tego Ortlipa Light Wizarda. Chciałem go zrekrutować, ponieważ warto mieć szczególnie takiego maga w swoich szeregach, aczkolwiek on jest magii światła, więc nie za bardzo pasuje do wampira, ale kosztował 20 tysięcy golda, widzieliście to? 20 tysięcy golda. Potem poszedłem do nekromanty, żeby kupić sobie jakieś fajne spele, ale one też okazały się bardzo drogie, tam 5-10 tysięcy golda. Szczególnie ten Dark Magic niestety nie mam nauczonego, ale nekromancja jak najbardziej. Więc zrezygnowałem. Myślałem, że ma jakieś fajne scrolle czy fajne książki. Niestety również były bardzo drogie, po 20 koła i powiedziałem po prostu, żeby spierdzielał, bo nie stać mnie na takie drogie rzeczy. A kupiłem sobie Minor Heala za piątkę, akurat na to było mnie stać. Nie ma się czym chwalić, ponieważ to był bardzo słabe zaklęcie i na pewno będziemy później walczyć o lepsze zaklęcia. No, sfilowało mnie horda zwierzoludzi. Jak widzieliście, było ich tam masa, jest ich masa. Ja mam tak naprawdę tylko no, ledwo co setka osób. Stwierdziłem, dobra, znam nekromancję, zespawnuję trochę szkieletów i damy sobie jakoś radę, tak? Nie mogą być takimi strasznymi przeciwnikami. Zresztą oni nie mają żadnej zbroi. I jednak troszkę miałem tutaj racji, ta kawaleria wampirów jest zarąbista, wam powiem. Jeśli kiedykolwiek będziecie grali w tego moda, polecam wam ją zrekrutować jak najszybciej, bo taka jedna jednostka, czy tam dwie jednostki by w stanie naprawdę chyba 30 osób zabić, takich fajniejszych jednostek wroga, więc jak najbardziej wam polecam. I tutaj widzicie no, masakrę na zwierzoludziach. Zwierzoludzie są bardzo fajną nacją. Jeśli kiedykolwiek będziecie grali w tego moda, to polecam wam expić na nich i zbierać od nich ekwipunek na sprzedaż. Bardzo łatwo zauważyć zielone wiadomości, które w prawym górnym rogu się pojawiają i tak, jeśli się już domyślacie, to ta bitwa była zakończona sukcesem. Niestety moja postać się, jeśli chodzi o walkę mieczem. Nie wiem dlaczego. No, mam niby takie zwykłe statystyki tej walki mieczem, bronią jednoręczną. Być może są jakieś debuffy, o których nie wiedziałem, wybierając wampira. Więc tak czy siak będziemy skazani tylko i wyłącznie na nekromancję i nawet nie próbuję z niego robić jakiegokolwiek wielkiego najemnika, wojownika.
Właśnie naszym kolejnym celem jest stanie się najemnikiem von Carsteina. Moja ulubiona część, branie po prostu części martwych armii wroga na naszą stronę. W postaci oczywiście zombiaków, szkieletów i innych nieumarłych. Bardzo wygodne, bardzo fajne, a przede wszystkim to, że najlepsze jest to, że za szkielety się nie płaci. Oni nic nie chcą, nie chcą jeść, nie chcą żadnego golda, niczego nie wymagają, więc tutaj ogromny plus, jeśli chodzi o granie nekromantą. Ja tak naprawdę tą modyfikację dopiero co odkrywam wspólnie z wami, więc się uczę. O, widzicie, One Handed 74, a nie mam tego skilla, więc jeśli wiecie, o co chodzi, to napiszcie w komentarzu, bo coś mi tutaj nie pasuje. Może ja coś źle robię, ale strasznie powolnie to idzie, a jednak skill jest nawet ok. Wpadliśmy na fortecę Fozrika, weszliśmy tam i wyobraźcie sobie, że był oczywiście Spellcraft check 27%, którego zrąbałem i nie wiedziałem, co tam się dzieje, więc no, trudno. Kolejna bitwa, tym razem oblężenie zamku jednego z królestw Imperium. Von Carstein oblegał ten zamek. Stwierdziłem, że skoro chcemy się bratać tutaj z królestwem wampirzym, no to pomożemy mu w tej batalii. Batalia okazała się bardzo trudna, ponieważ wróg miał na murach rozstawione maszyny oblężnicze. Siekały one bardzo mocno naszych sojuszników. Dosłownie, wiecie, takimi, o, jak tutaj, płonącymi kulami ognia. I jednym strzałem potrafili sięgnąć 30 osób. W taki sposób to robili, że aż mi komputer skraszował, wam powiem. Na szczęście to jest materiał po crashu i ja już sobie to ogarnąłem. Chyba jedyne, co wyczaiłem, to to, że trzeba odejść od nich, odejść od tej, wiecie, masy trupów po tym strzale artylerii, żeby gra działała normalnie. Niestety ta modyfikacja jest bardzo niestabilna. Wszystkie modyfikacje do Bannerlorda na razie są niestabilne, takie, wiecie, co zmieniają wszystko, cały świat, a nie tylko jakieś tam podstawowe mechanizmy. Mam nadzieję, że to się zmieni, szczególnie jeśli chodzi o modyfikację Władcy Pierścieni, którą na pewno uraczycie na tym kanale. Kto wie, czy nie będzie głównie ta modyfikacja, jak już wyjdzie. Najpierw oczywiście ogarniamy tego nekromantę wampirzego i ogarniemy i różne inne nacje wampirze, i różne inne warhammerowe nacje oczywiście, ale jak na razie to jeśli chodzi o wyjście modyfikacji Władcy Pierścieni, musimy trochę poczekać. Tutaj cykałem się, że z góry będą nas strzelać, ponieważ ta półka tak wyglądała, że można wyjść jakoś u góry i można tutaj siekać granatami, magią, ale jednak to się nie stało. Miałem okazję dorwać się na plecki łuczników i ich trochę posiekać, ale niestety moi ludzie nie pozwolili mi się bawić samemu i musieli też dołączyć i troszkę killi zebrać dla siebie. Ale no, jak tu widzicie, chłopaki nie mają kompletnie szans. Oni są wyrzynani normalnie do ziemi, więc tutaj siłę pokazała ta, wiecie, przewaga liczebna wampirów i właśnie tej nekromancji. Jak ma się armię nieumarłych, to jak pokonać nieumarłych? W samym lorze Warhammera to było praktycznie niemożliwe, żeby jakkolwiek ich dowalić.
Więc wracając do tej półeczki, na pewno jak my będziemy bronić zamku, to ja się tam ustawię i będę z całą przyjemnością uderzał z góry wszystkim, co mam. Kamieniami, łucznikami, wiecie, kusznikami. Tutaj chyba nie ma kusz, tylko są, albo są kusze, ale jeszcze jest broń palna. I broń palna działa jak kusza. Bo nie wiem, czy wiecie, ale niestety Bannerlord nie ma systemu broni palnej, jak to było w Warbandzie. Jeszcze może pojawi się dodatek do Bannerlorda, coś w stylu ogniem i mieczem. Mam nadzieję, że wtedy doda to broń palną. Tutaj działa po prostu jak kusza i jeśli chcemy ustrzelić kogoś tą bronią palną, to musimy wycelować nad jego głowę, bo wiadomo, działa to jak pocisk z kuszy, jak bełt z kuszy, a nie pocisk z pistoletu. Więc tu też miejcie na uwadze, jeśli będziecie robić jakiegoś builda w tej grze pod broń palną na przykład. Czego tutaj nie uraczycie, bo tu robimy typową nekromancję. Zresztą zaraz zobaczycie, bo ja chciałem tutaj wskrzesić szkielety na murze. Niestety nie udało się tego zrobić. Ale potem udało mi się to zrobić na wieży, więc to było bardzo dziwne. Pamiętajcie, że ta modyfikacja jest dosyć zbagowana, ale na szczęście autorzy ciągle i ciągle nad nią pracują. Więc na pewno będziemy mieć... O, widzicie, tutaj chcę <laughs> zespałnić te szkielety, ale nie udaje się. Nie udaje mi się czy na dole, czy u góry. Tutaj mi się też nie udaje i udaje się właśnie tutaj. Wyszły sobie, wiecie, z tych deseczek, z tej podłogi, żeby walczyć za naszą sprawę. Bardzo ciekawe. No i udało się. Oblężenie wygrane, Imperium pokonane, Von Carstein zadowolony, więcej zwłok żywych trupów do mojej armii i siedzi sobie nasz tutaj imperator, lord, który jest bardzo wkurzony. Nie chciałbym go spotkać po kilku głębszych w klubie czy tam w pubie w Warszawie. O, ale tutaj jest zadowolony, bo chyba usłyszał, że właśnie proponuję zrobić dla niego zadanie. Tak prezentuje się mapa. Mamy teraz wojnę z właśnie z częścią Imperium, a Von Carstein rośnie w siłę. Jest to bardzo potężna frakcja. Nie wiem, jak ludzie postarają się nas pokonać, postarają się nas powstrzymać. Jeśli spodobał Ci się ten film, to zostań ze mną na dłużej.